No, witam w kolejnym dniu zmagań z gospodarką. Pogoda dzisiaj nie najgorsza. Słońce świeci, ale już ciągnie zimno po nogach. Jesień już coraz bardziej się rozpycha łokciami tu w Boćkowie, a jeszcze pyry do kopania nam zostały. Za tydzień kuzyn z Bolkiem ma przyjechać i będziemy kopać. A tymczasem zaorać trzeba pole po kukurydzy za chlewem. Ursus zrobiony, w tygodniu wuja z Mateuszem go poskładali, objeździli trochę i co, mi zostało teraz maskę założyć do niego i będziemy jeździć. Wiem, że jest sprzęgło kompletne wymienione w nim i jeszcze coś tam wymieniali, ale zapomniałem, co to było. Bo ja w tygodniu tu nie byłem u wuja, także ten. Wiem tylko, że cała ta naprawa z robocizną wyszła jakieś cztery tysiące, więc no i dużo i mało. Dużo w stosunku do wartości ciągnika, ale mało względem tego, że jakbyśmy mieli jakiegoś zachodniego, to pewnie z trzy albo cztery razy tyle by trzeba zapłacić. Także nawet wuja jakoś przełknął taki koszt. Ale najgorsze, że przyczyny i tak nie znamy, dlaczego te sprzęgło się uszkodziło. Nie było spalone, ale na przykład ta jedna sprężyna dociskowa pękła. Te fragmenty potem uszkodziły tarcze i tak dalej. Dobra, ale najpierw jeszcze rozlejemy beczkę zupy, bo wczoraj wuja ze sracza wypompował wszystko. Bo od krów w szambie to jeszcze jest, ale to wuja na wiosnę na łąki chce rozlać. Dobra, jeszcze drzwi zamkniemy, bo wieje mi tu zimnem. Jeszcze w ciapku, teraz mi się przypomniało, te drzwi trzeba założyć, bo przy wykopkach wuja będzie marudził. No i olewam, lubię tę robotę, tylko trochę śmierdzi. Powiem wam, że cieszę się, że ja w tym roku nie rozlewałem gnojówki, tylko wuja. Ta beczka już jest za mała na nasze gospodarstwo. Trzeba się nieźle najeździć z nią. Przydałoby się coś większego. Tak, z sześć tysięcy litrów, chociaż to by robota szybciej szła. Ale no wiadomo, na nową beczkę to nas nie stać, a z używkami to nie wiem, czy jest coś do kupienia w ogóle ciekawego. Tak, żeby już nie trzeba było inwestować w nią. Zazwyczaj teraz i tak osiemdziesiątką więcej prac polowych robimy. Jednak większą maszyną to i sprawniej, i szybciej robota idzie, mimo że paliwa się mniej spali. To jednak zaoszczędzony czas cenniejszy jest od ropy, co nie? Dobra, polanę to teraz odstawimy od razu na ogród, pewnie wujas. I tak sobie przypomni, że trzeba ją wyczyścić całą i przepłukać. Ale to już nie dzisiaj, bo czas goni, a może zapomni. I jak mu się przypomni, to akurat mnie nie będzie. I on to będzie musiał czyścić. Tak by było najlepiej dla mnie.
No i proszę Państwa, jak co roku, orka, oreczka, orunia. Zobaczymy, jak to pójdzie. Orka po kukurydzy trudniejsza, bo i zapychać się lubi te grudziądzkie radło, no i ciężej resztki pożniwne przykryć. Te gałęzie tutaj też musimy przyciąć, jak i na tej drodze na pole za lasem, bo obijają tylko wszystko w ciągniku. No i tak, co wam tu powiedzieć? Ano przecież Rafałek wydupcył we wrota od stodoły jaja jak sto pięćdziesiąt były z tym. Pamiętacie, jak mówiłem, że Rafałek już brzydszy nie będzie? To aktualizacja, teraz ma mordę poharataną, jakby się w papier ścierny wytarł. Na całe szczęście nic sobie nie połamał, tylko poobijany. Wujas oczywiście zamiast na Rafałka to patrzy na bramę i już lamentuje, gdzie on teraz takie deski dostanie na nową wierzeję. Mateusz patrzy na wueskę i tylko liczy, ile kasy znów trzeba będzie w nią władować. Rafałek ryczy i wyje, że go wszystko boli, a ja patrzę na to wszystko i się zastanawiam, co tu się odwaliło w ogóle. Się okazało potem, że linka gazu Rafałkowi się zacięła, więc no nie do końca jego wina, ale no niestety. Pieniądze z komunii będzie musiał odpalić Mateuszowi na naprawę wueski.
No i tak się żyje na tej wsi. No zapomniałem zupełnie, że tak się szybko ciemno robi, a miałem jeszcze zdjęcia prasy do ogłoszenia zrobić. No trudno, jutro się machnie z rana po wywalaniu gnoju. A tak, no jak widzicie, halogeny się spisują. Elegancko teraz widać w przód i w tył. I teraz to po nocach też będzie można oporowo robić. A co do kraksy na W S C, to bramę już wuja naprawił. I to na drugi dzień zaraz. I to nie dlatego, że mu się spieszyło, ale był obsrany, że się ciotka dowie, że Rafałek w nią wjechał. Wujas jej wmówił, że tylko przy nauce się przewrócił i tyle. Bo jakby się ciotka dowiedziała, że on normalnie z całej pety wleciał w bramę, to i Rafałkowi, i wujowi by chyba nogi z tyłka powyrywała, hehe. A i tak afera była i ciotka mordę nadarła na wuja, że stary, a głupi i małemu daje jeździć. Jeszcze obrażona, że pieniądze trzeba zwracać. Rafałek miał biurko mieć nowe, czy tam meblościankę jakąś w pokoju, a tak cała kasa pójdzie na naprawę motocykla. Tam trochę do wymiany jest. Lagi przednie całkiem zgięte, koło do centrowania na nowo, błotnik zgięty i do malowania, lampa przednia zbita. Ale Mateusz mówi, że jakieś tam części jeszcze ma. Po kosztach się złoży. A no Ursus chodzi teraz znakomicie. No i dobrze, bo fachowiec robił, a nie taki, że gwarancja do bramy i się nie znamy. Mówił, że jakby się coś działo, to mamy dzwonić i on przyjedzie poprawić w razie czego. Ale na razie wygląda na to, że wszystko chodzi tak jak powinno. Dobra, to ja tu kończę uwrocia robić i wracam na gospodarkę, a wam dam jeszcze ujęcia z zeszłego tygodnia z dożynek. Przez tę całą kraksę to dopiero wieczorem byliśmy, więc ani korowodu, ani tam zawodów typu rzut broną na odległość to nie nagrałem. Tylko to, co tam chwilę pogadaliśmy sobie, a potem to sami wiecie, jak to na dożynkach jest. Ręka nie potrafiła prosto kamery utrzymać, język się plątał, wiecie o co chodzi. No to lecimy sobie przez Łysocin na dożynki, zobaczymy, co tam się dzieje. Trzeba było Rafałka z soru odebrać, bo mu tam szwów trochę założyli po tej wywrotce jego. Teraz ma nową ksywę. Wie, że ja hehe. Wuja już jest na dożynkach, więc go trzeba znaleźć. Ale no to jest wiocha konkretna. Nie to co Boćkowo i pięć domów na krzyż. I ładnie oświetlone mają słupy i tak dalej. U nas też mają robić. Nawet jakieś plany są na ścieżkę rowerową. Ciekawe, co tam wymyślą te stare dziady z gminy. O, jest miejsce, to sobie zaparkujemy. No tak patrzę, to aż tak dużo ludzi nie ma. Dobra, co my tu mamy? Napis ten sam jak co roku, nic nowego.
Muzyczka gra tu tego, ciągniki nowe na wystawie jak co roku, ale jakoś tak mniej tego sprzętu. O, panie Wiesiu, jak tam dożynki, dobrze jest?
Mianowicie gorzej jest, rok temu było lepiej. Więcej było jedzenia i piwo lepsze było.
A co tak mało ludzi?
No jak to co? Jak wójt nie pozapraszał wszystkich, to tak jest. Niech tylko będzie zebranie wiejskie. No będę tam rypał tych radnych wszystkich, jak leci kurde mać, o.
Dobrze, jechać z nimi, panie Wiesiu. Idę dalej, na razie. Hehe, pan Wiesiu, to taki oblejmurek wioskowy nieszkodliwy w sumie. A wuja znów te Belarusy ogląda. Kupujesz w końcu?
Oj, tam zaraz kupujesz, pooglądać nie można? Oczy nacieszyć? Jak tam, Rafałka odwiozłeś do domu? Ciotka już tu się gdzieś kręciła po dożynkach, widziałem. Weź tam czatuj, jakby się gdzieś zjawiła, żebym się zdążył skryć, bo mnie szuka i opieprz mam dostać za to, że mu dałem jechać tym motorem.
Tak już, odwiozłem go. Będzie wszystko dobrze, tylko za tydzień ma jechać na zdjęcie szwów, a ciotki nie widziałem, dopiero co przyjechałem. Muszę się tu rozejrzeć po tych dożynkach, ale coś mało ludzi, nie?
No tam jakaś afera jest między radnymi a wójtem i organizacja się nie popisała.
Teraz solówka na japoński karhanka Kashima w wykonaniu Mariana, syna Stanisława.
W Boćkowie rok temu lepsze były ludzie, gadają i chcą, żeby za rok znów u nas były.
No to elegancko, u nas zawsze najlepsze są. Dobra wuja, idę dalej się rozejrzeć, co tu mają na tych dożynkach.
Radio Chleb i Studio Kompanii Wiacznie zaprasza na utwór muzyczny pod tytułem Gdzie jesteś, gdzie moja kabyło.
Belarusów to pokazywał nie będę, bo w zeszłym roku oglądane były. Tu jakieś Fergusony są.
Życzymy przyjemnego odbioru pozdrawiamy.
Ale to pewnie za tyle pieniędzy, że też nie ma co na nie patrzeć. Tak samo ładowarkę, żeby kupić, to pół gospodarki byśmy musieli sprzedać. No to jest sprzęt nie na nasze możliwości. Zobaczymy, co tu w korowodzie jechało. Ale chyba to nie jest wszystko, co w nim brało udział. Super jakiś, podobny do Antkowego, ale to z Łysocina kogoś. Tak samo ta M T Z w Starej Budzie, podobno one szybkie są. Ciekawe, jakby to w porównaniu z osiemdziesiątką naszą się sprawowało. Tu kosiara czeska jeszcze do niego podpięta. Tutaj zaraz obok drugi M T Z, już z Pronaru z tyłu prasa, to wam powiem, no zestaw prawie że identyczny jak u Edka. No wypisz, wymaluj, tylko ten chyba młodszy jak Edkowy jest. A prasa identyko wręcz. W sumie też bym takiego potestował, jak to na tle osiemdziesiątki wypada. Macie doświadczenia z takimi ciągnikami? E, tu już klasyka, czyli czterdziecha, w dodatku zielona, a za nią stary R C W. Coś takiego chyba kuzyn ma, z tego co pamiętam. A obok Zetorek Krystal. To chyba odpowiednik naszej dwanaście zero cztery.
Niniejszy utwór muzyczny powstał przy współpracy z G S Samopomoc Chłopska Wiacznie, a także przy współpracy z Wytwórnią Filetów Śledziowych z Morszyca Trzebienia.
No nie powiem, te Zetory też mi się podobają kolorystycznie spoko. Ale te szerokie błotniki robią robotę, zasłaniają fajnie koła. Nie dość, że dodają ciągnikowi wrażenie takiego większego i mocniejszego, to też lepiej osłaniają przed rozbryzgiwaniem błota. No, na trzeci ciągnik to nas nie stać, tym bardziej taki duży. Ale jakbyśmy mieli kiedyś osiemdziesiątkę zmieniać, to chyba na sześciocylindrówkę. Mi to by pasował już taki nowszy Ursus jak szesnaście trzydzieści cztery, czy jakiś Z T S nowszy.
Ale i takim krystalem by nie pogardził. A tu Zetorek Janka i Pawełka chyba. Takim to też by się chętnie w polu porobiło. Komfort i wygoda w porównaniu do siuntki. Albo wręcz brak porównania. Talerzówka do tego. I można w polu robić, a obok no legendarna trzydziestka. Tak wam powiem w tajemnicy, że gadałem z Mateuszem, czy by zimą miał czas, to byśmy może wujowi zrobili prezent taki i wizualnie odnowili wujową trzydziestkę. Zrobić ją na oryginał, tak jak z fabryki wyszła. Może się uda to zrobić, tylko by wuja nie mógł się dowiedzieć o tym. Ta jest piękna. Nawet ma te mocowanie tablicy rejestracyjnej z przodu. Igiełka, ciągnik. Takie trzydziestki mi się najbardziej podobają. Stary filtr powietrza, stare mocowania błotników, to są te detale niby nic, ale jednak dodają klimatu ciągnikowi. No, zadbany jest, widać, że właściciel o niego dba. Co tu jeszcze mają? O, i to jest sprzęt dla nas, przetrząsacz i zgrabiarka. Konkretne maszynki tyle, że pewnie kosztują krocie, ale kto wie, za parę lat może i takich się dorobimy. Na pewno chciałbym, żebyśmy z wujem kupili przetrząsacz porządny. Bo famarolką to tam lipa, nie przetrząsanie, słabo to wychodzi, taki czterokaruzelowiec by styknął, trzeba by poszukać jakiegoś używanego zachodniego, pewnie to idzie dostać w normalnym pieniądzu. Jak tam wuja kupujemy te do zielonek sprzęty?
No dawaj, nerkę sprzedasz, to może na jedną cię będzie stać. Idź tam lepiej się czegoś napij, bo chyba ci w dekiel przygrzało.
No dobra, dobra wuja, tak żartuję tylko. Wiadomo, że nas nie stać, taka bida, że jak koło stawku idę, to mi kaczki chleb rzucają, a nie ja im. Dobry, dobry panowie.
Siemano.
Dobry.
Witamy, panie Krzysztofie. Siema, kuzyn.
Siema.
Dobry.
O, i jest cebula. Największy gangster polskiego YouTube'a. Siema, co tam?
No siemano, kurde, no jakoś leci. Tu u Słomka coś się porobi na gospodarce, filmy jakieś się ponagrywa, komuś się kanał skasuje i tak leci, a co tam u ciebie?
No i co ma być, stara bida? Młode nie chcą dawać, a stare nie chcą zdychać, jak to mówią. Jakoś tam pomału się na tej gospodarce rozwijamy.
Rozwijacie się jak droga do naszej wsi. Od dwudziestu lat w planach.
Rozwój w niedorozwój. Dawaj tu żarło, dobre jest, trzeba masy zbudować mięśniowej, młody. Częstuj się, bo zaraz nie będzie, bo Pawełek wszystko wyniesie.
No, widzę, że tutaj z głodu nie umrzecie. Do popity też jest, widzę, i tak ma być. Dobra, idę dalej, ale jeszcze tu wrócę, to sobie pogadamy. Jak tam, panie Krzysiu, z żniw i dożynek zadowolony?
A dożynki akurat tu tego, trochę organizacja kiepska, ale grunt, że żniwa udane, robota szła. Kukurydza skoszona też, y, można się bawić. A Maniusia mojego ukochanego gdzie masz? Niech tu przyjdzie do mnie, bo zaraz nie będzie niczego.
A tu napić się trzeba, procenty uciekają. Weź go zawołaj tu.
Dobrze, jak tylko będę wuja widział, to mu powiem, żeby tutaj przyszedł. To miłej zabawy. Paweł, i jak tam? Co słychać? Co tak stoisz jak te widły w gnoju?
A bo mnie trochę tyłek spuchł, bo ostatnio bronowałem i zahaczyłem w karpę i zgięło brony i się ojciec dowiedział.
No i co, nie dałeś rady ich sam wyprostować? Trzeba było tak samo, ale na wstecznym w karpę wjechać z tymi bronami.
No tak chciałem zrobić, ale przesadziłem trochę z prędkością i całkiem brony rozwaliłem. Ojciec się dowiedział i teraz mam zakaz jazdy zetorem i nic nie mogę robić. I ojciec powiedział, że teraz cała gospodarka na Wiktora będzie, a nie na mnie. I lipa jest ogólnie, ale i tak zapraszam cię już teraz do mnie na Sylwestra, bo nie wiem, kiedy się będziemy widzieć.
Dobra, Paweł, ja tu jeszcze przyjdę, to sobie pogadamy, idę zobaczyć, kto tu jeszcze jest. O, i witam elitę. Jak tam panowie dożynki?
Elegancko, kurde ten.
Miodzio.
Dobrze jest.
A od kogo ty jesteś, kawalerze? Kurde, gdzieś cię widziałem, ale nie mogę sobie przykleić gdzie.
No to jest przecież od Mariana z Boćkowa, tego co koło figury mieszka rodzina. Młody tam teraz na gospodarkę się czai po wuju. On z tą moją córą pierw kręcił, a tego tam jakie inne panny wyrywo, taki niezdecydowany jest.
A no, młody nie głupi. Wie, że z niejednego pieca trzeba chlebka spróbować, kurde ten. Łon jak Maniek nie zginie, a poza tym ambulans tu mają. Jakby Maniuś miał znów zawału dostać, to pomoc na miejscu ma hehe, kurde ten.
Weź no tam wuja Mariana zawołaj, niech tu się do nas dołączy. Gdzie on jest?
A nie wiem, idę go poszukać. O, hejka, wiesz co, podejdę za chwilę do ciebie, tylko wuja muszę zawołać.
No spoczko, czekam.
E, wuja, ja idę dalej. Jak będziesz chciał wracać, to jestem przy ognisku, bo ja polonezem nie będę mógł jechać. Kolega nas odwiezie.
U, Maniuś ci powiem, że już chyba pieniądze na wesele musisz zbierać, bo mu tamta wpadła w oko.
A za młodym to nie nadążysz. Jeszcze niedawno z taką inną kręcił, a teraz widzę jeszcze inna. Ale faktycznie jakoś tak po nich widać, że może z tej mąki będzie chleb. Ale no nieważne, napijmy się. Na zdrowie i za zdrowie młodego, a może i młodej pary.
Nie wiedziałem, co to znaczyć ma, gdy mijała mnie i tu, i tam. Pomyślałem sobie, zwykły ktoś chodzi za mną tak na złość. W tajemnicy ktoś powiedział mi, ona marzy i o tobie śni. Czemu trudno dzisiaj zdobyć się na kochanie tak jak chcesz? Tak kocha się tylko w filmach, a rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to.